Hola, ¿qué tal? Witaj w pierwszym odcinku drugiej serii hiszpańskich szotów. Dziś mam dla Ciebie cztery zwroty, które wykorzystasz w sklepie z pamiątkami. Musimy wiedzieć, że pamiątki po hiszpańsku to los recuerdos, ale możemy też spotkać się z nazwą los souvenirs, która też jest w użyciu. Pierwszy zwrot, który z pewnością Ci się przyda, to ¿Cuánto cuesta este imán? Czyli ile kosztuje ten magnes? Numer dwa. ¿Cuánto cuesta este llavero? Ile kosztuje ten brelok? ¿Cuánto cuestan estas postales? Ile kosztują te pocztówki? I ostatni zwrot. ¿Tienes sellos? Masz znaczki? To tyle. Napisz proszę, jaką pamiątkę Ty chciałbyś przywieźć sobie z Hiszpanii.